Hej, witajcie ludziska, z tej strony Zdzichu numer dwa. Zdzichu numer jeden poszedł lepić pierożki, co ja wcześniej czyniłem w poprzednim odcinku. Cześć, przywitałem się? Cześć! A Piotrek sobie poszedł, dobra. O, i pozdrawiam szanownego pana ym, Bronymena aka Jodeł. Aka Jodeł, tak. Za wymianę i te inne pierdoły. Dał mi kredyty do World of Tanks z gazety jakiejś. Dobra, ale kontynuujmy. O, ziemia się sypie. O, wymienił na tego shotguna. Ej, ej, ej. Ja chyba miałem... O. Biblia? A, nie, to rej jest. O, jest jedzenie. Dobra, mniejsza o to, trzeba grać. Ja pierdzielę czas. pięćdziesiąt dwa, to dajmy do dziesięć po. O, czyli mogę jechać. Ożeż ty fagasie walony. Że dobro, <laughs> też to mam. Patrzyłem. Przywitałem się. A, no tak, brat się witał. Boże, co ja to czynię? A ja nie mogę. No, braciszek na chwilę wszedł, bo musiał się mnie zapytać. Nie to! Kurde, dynamit, ludzie. Może jest gdzieś tu ukryty. Nie, raczej nie. Dobra, nie. Ale fajnie, mamy dynamit, a to... Czy mogę jechać? Nie, ale coś się dymi głupio. Aha. To co ja mam uciekać, czy co? Aha, muszę patrzeć na te kamienie, co spadają. I uważać, o. Nie mogę ich wziąć. O kur... Dobra, już jestem. Coś przed chwilą coś mi wariowało dziwnie. A, bo się tunel walił. Tak dziwnie ruszało myszką mi, że nie wiem.
Haha, ale fajnie. Gincie. O, nawet nie muszę walczyć. Giń! Co za chamy. Dobra, mnie oni nie obchodzą. O życie, a tak to bym chodził pewnie. Uhu! O lol. Co, jadę gdzieś? O shit. Chyba tu nie miałem jechać. Oj, chyba nie miałem tutaj jechać. No, to tak mi się właśnie trzęsło. Ale nie szkodzi. Teraz wiem. Ty, ale fajnie się szybko ładuje. E, F. Teraz pamiętaj, wysiądź. Pist! Tego pist. No masz, zeszedł. Pist! Nie! Może złapię wagonik potem. O, jedzie. O, złapałem wagonik, ale fajnie. Że mnie przejechał. Nie, teraz to mi się uda, zobaczycie. Ale wstyd trochę. Ale fajnie szybciej się ładuje. No szedcham. Ha, ha, ha. O, aż tutaj strzelbę wywaliło. Twój cię przyjedzie. E, dobra, bo ja muszę wiedzieć, gdzie mam wyjechać. Dobra, na ciebie nie zwracam uwagi. A mam wysiąść gdzieś tutaj. Stryk. Autozapis. Już myślałem, że coś się zwaliło. Gdzie oni do mnie strzelają? Ale to wygląda, jakby ktoś tu nasrał. Dobra. Nie, po co ja to podpaliłem? Przecież to mi procesy psuje. Ech. No. No. A, zły przycisk.
No żeż kur... A, tutaj jest wejście. Przepraszam, że się tak głupio bawię, ale no. A, drabina. No co jest? Aha, aha, fajnie. I chyba jesteśmy bezpieczni. Tak mi się zdaje. No gdzie? O! Po co mi to? A ten jeszcze żyje. No i co teraz? Pudełko! Nie. Nie mów, że to pudełko. Nie, to jest jakieś inne rozwiązanie. A, no tak. Huh. Ty, to był dynamit. Już kurde. No i co, głupie ci. No, nic nie masz, dobra. Trochę beznadziejnie komentuję, muszę przyznać, bo jestem za bardzo skupiony. Kurde, wszędzie ich jest jak mrówków na podwórku. No weź teraz stąd spadnij. No giń. E, dlaczego ich trzeba tak długo zabijać? Hop. Teraz nie wyrzucę pudełka, bo może się zawsze przydać. Dobra, nie ma przepaści. Z Bogo. Gdzie? Kurde. Cwel, debil, menel. Boże kochany, zmiłuj się. Mogłem wziąć Biblię i się pomodlić. Wstyd. O, no ta, jeszcze czego. Nie, teraz to przesada. Zrobię to szybko, bo mnie już to wnerwia. Kurde, ale ryj!
Tu będzie dynamit. O, już mi... O, fajnie, życie mi zabrało. Boże, tak blisko zabić się nie da. O, dynamit miał, no. Dziękuję. Giń! Szmato, kurde. A to co to? A, chowanka. Kurde, jakieś odgłosy kropelek. To ta szmata mnie zabiła. O, a, gdzie, gdzie? A, no tak. Tam był. Jeszcze masz pudełkiem, łap. Dobra, nie szkodzi. Teraz już z górki! Powiedziałem, z górki ma być, a nie jakieś gówno, kurde. Co to było? Ty, inny pistolecik. Wymienię za jedynkę. Nie, tamten lepszy był, gdzie on jest? Sekundę, muszę go wymienić potem. Co to? O, ty, kokain! Dobra, mam dynamit, to ja go zaraz użyję. Shotgun? Pewnie tam jesteście, to łapcie to, ja pójdę po jeszcze jeden dynamit. O, widziałem ten pistolecik, to ja go zaraz wezmę, bo... No bo... No bo tak. Wróć! Jeden. Dzisiaj za bardzo siły nie mam, ale dobra, tam... O, super, fajnie, dwanaście H P. Ja pierdzielę. Ryzyko nie gra. No, teraz pewnie dynamit mi rzuca. No. No. Pusto, dziwne. Dziękuję bardzo, co, pewnie od nowa? Nie. Le, ludzie, zaraz do was wrócę, jak dojdę tam, gdzie trzeba. To zaraz wracam. Dobra, powiedzmy, że odtąd mogę zaczynać. I mam sposób grania. Gówno.
Dobra, już ja nie będę się bawił, bo to jakieś głupie, chore i wkurzające. Aha. Uciekaj z tego wariatkowa. Gdzie wie... O. Dobra. Co, pewnie się ktoś tu zrespi? Czekaj, czy ja tutaj nie byłem? Nie, nie byłem. Życie, fajnie. Co, z pięści chciał mi dać. Nie, ja się nie będę bawił, bo to jakaś głupia zabawa. A potem mnie nerwy się marnują, bo muszę parę razy przechodzić te same gówno. I weź tu wycierp. Ale już koniec pewnie. No! W którą stronę? O, już... Już prawie zepsute, tak? Dobra, wymienimy na te gówno. Bo... No bo tak, bo... No, super fajnie, zawaliście. Jak się zgubię, to dupa. Gdzie ja jestem? Co to było? Ożeż ty. Mi się zdaje, że ja tu już byłem. Byłem! Boże kochany, zmiłuj się. Szedłem tędy, to tutaj już dobra droga. Znowu te same gówno, no. Z piorunkiem to chyba są mocniejsze. Pójdę w górę. Bo widzę życie, a życie... Ja kocham potkę. Kurde mać, przez tego chama mógłbym zginąć. Aha. Może by tak przyładować. Co ty dopiero zginąłeś, jeszcze jęczy. O kurde, ale mnie to... Ty, ty, chyba wysz... Dobra, już po wczytaniu chyba muszę biec, nie wiem. O, zawaliło się. Pamięć ich ciałom. Co, może z wilkami będę musiał tu walczyć?
What the fuck? Co może tędy? Żeby mnie jaki topielec z amnezji nie zaatakował. O, ale przynajmniej życie mam pełne. Wróg. Miał pochodnie. No pochodni się nie da wziąć. A tamto co? Zamknięte było? Nie, jest. To kurde, w którą stronę? Pójdę w tą. Oho. Pastor. <laughs> Naprawdę ja siły nie mam do komentowania. Po pierożkach. Pierożki tak mi zmęczyły gardło. A mianowicie siostra. Bo ją to strasznie trudno niestety przekrzyczeć. Czyli chyba w dobrą stronę poszedłem, ale tam mogło być coś ukryte. E. O, fajnie. Byłem na górze, jestem w dupie. Zombie atakują! No tak, w ryj mi strzelasz tak bliska. O, dopiero mam osiemdziesiąt H P. Fajnie wiedzieć. W mordę, wyp mi stąd. Eee, Boże kochany. Taki cwaniak jeszcze mnie bije. Wiem, od tyłu mnie biorą. Headshot. What is this, what is this? Nie. Eee. O, fajnie, dobra. O, pićku, dobra, już mam wszystko na fulla. O, w takim razie. Dynamit. Koniec zabawy. Tak jakby, ale zazwyczaj koniec u mnie zabawy to jest zabawa. E, tak, Rej, wejdź. O, fajnie, co to? Problem? To którędy ja mam iść? No na górę, nie?
Nie, nie na górę. <sighs> Tak. No, co fajnie, może się jeszcze zbaguje. A, dawaj, rej, nie, nie, o, nie, o. Udało się. Dobra. Nic się nie dzieje. Spokojnie jest. Nie będę krzyczał, bo potem mnie coś owalają, że drze ryja na cały dom. Jeszcze sąsiedzi słyszą. Lepiej oszczędzać głos. No, pistolet daj, bo ja chcę... Nie. Nie no, tamci mieli dobre bronie, a tutaj już jakieś gówno. Aha, aha, aha. Co do mnie naparza? I ty, jaka fajna piosenka wyszła. Z kim strzelają? A, z Billim. No tak, zostaw... Billy zostawił ich nam. Dziękuję, nie chcę im się, nie chce mi się walczyć. Billy uciekł. To którędy, kurde, miałem iść? O, to Billy uciekł, to co, no, to jest jakiś... O, pociąg. I Billy uciekł, tak? Halo, czekam, czekam na pociąg. O, dziękuję. Przeklęty. A ty tym wózeczkiem zapierdzielaj. O, ale szybko.
All my men are dead. Preacher couldn't have done it all by himself.
Oho, fajnie.
That's just not.
To masz, człowieku, depresję.
They that take the sword shall perish by the sword.
O, fajnie.
They call me Ned the Plague, 'cause I bring death wherever I go.
Nie wiem, gdzie Piotrek doszedł, bo... Oj, Zdzichu, oj Piotrek, bo...
But I wonder who is. Who the hell are you?
Bo lepiłem pierożki.
I in the right hand of God.
I pewnie do tej, do tego momentu doszedł.
Care whose hand you are. You son of a bitch!
Czy by był pojedynek? Eee, nad... Dobra, dobra. Lubię pojedynek. Dobra, nie sraj, nie sraj ogniem, wiem.
I cannot.
I cannot.
I can't shoot now.
O, w dupę. Ty, jakiś mocny jest. A pojedynek był zawsze taki fajny. Jeden pojedynek taki fajny był. No, dwa, jeden.
Giń! Giń! No i to się nazywa gra. To się nazywa gra. Ale co? A, ja w ciebie wpakowałem wiadro amunicji, a ty żyjesz? O, nawet śladu po krwi nie ma. Eee, dostałem w odbyt, dlatego nie widać strzałów. A w odbyt to tak od góry. Bo się pocisk odbił od szyny i mi wystrzelił prosto w anus. W anusa. Wiem, jaki to ból. Jak się ma zatwardzenie, to boli jak... Czekaj, czy koniec epizodu? Bo sobie... Epizod skończony, fajnie. Czas, czas skończony. Ja się będę żegnał. Także więc, commentation, subscription, e, b, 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 łapkation w górę. Pewnie będzie mnie poprawiał. Ja się z wami żegnam. Y, no, subskrybujcie, oglądajcie filmy. Boże, już to mówiłem. Dobra. Powiedziałem, co miałem powiedzieć. Się żegnam. Cześć. Piotrek Polas wpis. Nie ma go. Cześć. Cześć.